Cześć, witam Cię na kanale Twój Biznes od Podstaw. Twój Biznes od Podstaw to takie miejsce, gdzie pomagamy przedsiębiorcom przygotować ich firmy tak, aby były możliwe do skalowania. Skalowanie oznacza, że możemy obsługiwać coraz większy wolumen klientów tą samą ilością pracowników i w tym samym czasie. Ale żeby to było możliwe, trzeba wprowadzić standardy, procedury, trzeba wprowadzić automaty, trzeba nauczyć się skutecznie delegować. I właśnie takie informacje znajdziesz w tym miejscu. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Ci o tym, dlaczego tak wielu właścicieli firm mówi, że nie ma czasu. Nie ma czasu na nowych klientów, nie ma czasu na nowe projekty, nie ma czasu na odpoczynek, nie ma czasu na urlop. To nie ma czasu, cały czas się rozszerza, powiększa i nie mamy czasu na coraz większą ilość rzeczy. Prawda jest taka, że kiedy zaczynamy prowadzić swoją firmę, swój biznes, to najczęściej na samym początku jesteśmy firmą jednoosobową. Oznacza to, że wszystko robimy sami. To my sami pozyskujemy klientów, obsługujemy, wystawiamy faktury, rozmawiamy z klientami, pozyskujemy partnerów biznesowych, prowadzimy social media i wiele, wiele innych czynności. W pewnym momencie większości z nas wpada pomysł do głowy, że o, to jest ten moment, kiedy można byłoby zatrudnić pracownika. Można byłoby poprosić o wirtualną asystę, można byłoby zatrudnić kogoś na umowę zlecenia. Umówmy się, że zwykle nie chcemy zatrudniać ludzi na umowę o pracę jakby na samym początku, tylko szukamy jakichś innych możliwości, które są dla nas bardziej bezpieczne. To jest całkiem rozsądne rozwiązanie. No to idziemy z motyką na słońce i szukamy najczęściej wirtualnej asysty. Ogólnie w ogromnej większości ten zawód wykonują kobiety, więc się mówi wirtualne asystentki. No i zaczynamy delegować te sobie zadania. Okazuje się, że przekonujemy się o tym, że pracownicy są absolutnie beznadziejni, nie umieją wykonywać zadań, robią mnóstwo błędów i lepiej i szybciej jest zrobić tę pracę samodzielnie. To jest ten moment, kiedy ogromna większość właścicieli małych firm mówi mi, że na rynku nie ma wartościowych ludzi do pracy, że rynek nie kształci ludzi, których oni chcą zatrudniać. Tutaj przypomina mi się serial, wiecie, Ferdynand Kiepski, który mówił, że nie ma pracy dla ludzi z jego wykształceniem. To ja mam wrażenie, że przedsiębiorcy trochę idą w tym kierunku i mówią, że nie ma pracowników, którzy spełniają ich wymagania. Z czego to wynika? Wynika to z tego, że my zatrudniamy pracownika i trochę zakładamy, że ten pracownik od razu nas będzie w czymś wyręczał, że będzie samodzielny, że będzie myślał, że będzie myślał za nas właściwie, bo to nie chodzi o to, że w ogóle nie myśli, tylko myśli tak jak my i myśli za nas. Natomiast prawda jest taka, że ten pracownik okazał się być taki beznadziejny, dlatego, że ktoś go źle wdrożył.
To jest tak, że wiecie, w komunikacji delegowanie jest komunikacją, a wdrażanie pracownika jest komunikacją. W kontekście komunikacji zawsze mamy nadawcę, zawsze mamy odbiorcę. No i za komunikat co do zasady odpowiada nadawca. Nadawcą w tej sytuacji jesteśmy my jako właściciele firmy, więc nie dostosowaliśmy komunikatu do odbiorcy. Ten odbiorca jest nowy w nowej firmie, z nowym człowiekiem, nowe zasady, czasami nowa branża, czasami nowy zakres obowiązków i jakby on nie ma szans od pierwszego dnia być samodzielny. To, co my musimy w tej sytuacji zrobić, to zacząć komunikować, czego my oczekujemy, zacząć tego pracownika wdrażać, pokazywać instrukcje, bo inaczej tego pracownika najnormalniej w świecie nie wdrożymy. Natomiast to, co u nas się najczęściej odbywa, no to zatrudniamy taką osobę, bardzo szybko przekonujemy się, że to jest beznadziejny pracownik, bez takiej refleksji, z czego to wynika. Niektórzy dają drugą szansę, ale jakby system się powiela, więc wniosek się powiela, ale niektórzy dochodzą do wniosku, że przecież lepiej, szybciej, taniej jest zrobić to samemu. No i dochodzą do ściany. To często nazywam efektem zachomikowania się, czy wiecie, biegną, biegną, biegną w kółku, ale jakby nic tam się nie zmienia, cały czas biegną. W pewnym momencie zapominają, po co biegną, zapominają o tym, że w ogóle biegną, tylko cały czas biegną coraz szybciej, coraz szybciej. No i kiedy dochodzą do takiego momentu, że już padają i wiecie, i przestają mieć siłę biec w tym kółku, dochodzi do takiego wniosku, że a może wrócę na etat, a może to nie jest dla mnie. To są dwie ścieżki, nie? Możemy się zachomikować i dojść do jakiegoś punktu, gdzie nasze zdrowie albo nasza psychika już będzie na tyle niestabilna, że postanowimy na przykład wrócić na etat albo okaże się, że w ogóle nie możemy pracować z powodów zdrowotnych. Możemy też się zatrzymać i spróbować uporządkować firmę. Natomiast to jest taki moment, kiedy my już jesteśmy w tym pędzie, kiedy ja proponuję przedsiębiorcom zatrzymanie się, to oni mi mówią, że oni nie mają na to czasu. No i teraz jakby słuchaj, no pytanie, czy chcesz do końca życia nie mieć czasu, czy jednak chcesz przez moment się zatrzymać, przemyśleć, uporządkować i zacząć mieć czas na rzeczy, na których zależy Ci, żeby mieć na nie czas. Myślę, że większość z nas wybierze tą drugą opcję. No jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak się zatrzymać, jak uporządkować, jakie są elementy, na które trzeba przejrzeć w uporządkowaniu firmy, to zapraszam Cię do pobrania bezpłatnego e-booka Jak skalować małą firmę w 5 krokach. Dzięki temu dotrzesz do miejsca, które pomoże Ci w tym, żeby się na moment zatrzymać, przemyśleć, po co Ty właściwie tą firmę rok, 2, 5, 10 lat temu otwierałaś, otwierałeś, po co Ci ona, dlaczego jej potrzebujesz i czy na pewno chcesz biec tak, jak dzisiaj biegniesz. Bardzo Ci dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.